Cześć, witajcie, ja jestem Komornik, no i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Hearts of Iron 3 jako Wielka Brytania na modzie BlackICE. Dlaczego nie było odcinków od prawie tygodnia? No słuchajcie, jeśli jesteście studentami, to wiecie, co się dzieje właśnie w tym okresie, także myślę, że nie muszę się wam tłumaczyć. Aczkolwiek jeśli chcecie wiedzieć coś więcej, to zapraszam swojego Facebooka, tam prawdopodobnie łącznie z tym odcinkiem, który będę wrzucał link do tego odcinka, on tam gdzieś na Facebooku będzie i w tym poście prawdopodobnie pojawi się jakieś takie małe wyjaśnienie, czemu tam te odcinki ostatnio tak powolutku tutaj nam po prostu powstają. No ale nic, ja sobie teraz przeglądam tutaj rzeczy, które mi się budują. Widzę, że mamy bardzo dużo statków, które na pewno mi się przydadzą. Chociaż chciałbym najpierw się jakoś obronić na lądzie. Patrzę, że nie mam wcale już tak dużo manpowera, ale to jest związane z tym, że wybudowałem dużo tutaj jednostek chyba. Też buduję jednostki zmotoryzowane. I rozkminiam w tym momencie, czy przypadkiem nie opłacałoby się tego zamienić, bo jak sobie zobaczymy na dywizję, i pisaliście mi zresztą, że lepiej budować piechotę złożoną z normalnych jednostek, z normalnych brygad piechoty, a nie z piechoty zmotoryzowanej, bo chyba taką właśnie buduję, prawda? Bo to jest zmotoryzowana piechota, dokładnie. Ona bardzo dużo niestety tutaj wymaga nakładów finansowych, że tak powiem. Nie chcę jej całkowicie kasować, bo już niektóre są, że tak powiem, w połowie. No jeszcze myślę, że tą zostawię, ale czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 6, 7, 8, 9, 10. To zróbmy sobie tak, że od tej po prostu trzeciej to ja je skasuję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Bardzo ładnie, bardzo mi to równo wyszło, dlatego teraz sobie zrobimy dywizję po prostu złożone z piechoty zwykłej. I tak, no nie, pojedynczo bym chciał. <clears throat> Do tego dorzucimy sobie na pewno, już sprawdzam, co ja tutaj mam. Co ja tutaj mam? Na pewno chciałbym coś przeciwczołgowego. Nie wiem, czy niszczyciel czołgów jest dobrą jednostką, czy jest dobrym pomysłem w ogóle.
Szkoda, że nie mam tutaj takich statystyk, które pokazywałyby mi cały skład tej piechoty. Ale widocznie nie potrzebuję. Twórcy modu stwierdzili, że nie potrzebują. To nie, to ja sobie tutaj dam po prostu anti-tank. Dam sobie też może artylerię. Nie wiem, czym się różni artyleria, znam zwykłą artylerię. Dorzućmy do tego też może właśnie coś przeciw samolotom. I dorzućmy coś jeszcze, widzę, że mam jedno miejsce do zapełnienia, więc być może dorzucimy samochód opancerzony. Kawalerię? Nie, chyba nie. Dobra, słuchajcie, wrzucimy sobie po prostu jeszcze Armor Cara, dlaczego by nie. I oczywiście zrobimy tych jednostek sztuk 10. Zastartujemy ten projekt i jak widzicie, trochę mniej tutaj teraz nas to kosztowało. No, widzę, że tutaj też już budujemy jakieś dywizje. No dobra, zostawmy to tak jak jest. Konwoje też mi się przydadzą, myślę. Decyzję mamy, odpalimy sobie decyzję. Lotnisko na pierwszy poziom. No i jedziemy z koksem tak naprawdę, bo jeszcze technologia, jak sobie przejrzymy, to tutaj powoli nam się wszystko dokończa. Mamy jeszcze ponad tutaj limit technologii, także myślę, że tutaj jest akurat całkiem przyjemnie. No i przyspieszę sobie troszeczkę czas, nie bardzo, bo oczywiście nie chcę tutaj za bardzo przesadzać, ale za to chciałbym ich tutaj zlikwidować. Co może nie być taką prostą rzeczą, wbrew pozorom. O właśnie. Co straciliśmy? A tutaj to sobie możecie. Nie sądzę, żeby tutaj Brytyjczycy cokolwiek złego kombinowali. Ewentualnie mógłbym spróbować ten garnizon tutaj zatrzymać, bo oni chcą mnie chyba odciąć i to jest w ogóle... Czemu tutaj ten czas leci tak szybko? Dobra. Wygraliśmy tutaj coś, więc to jest na pewno plusik tego wszystkiego. Nie wiem natomiast jak tutaj przebiega bitwa, bo... A tutaj jest, dobra. 38. Czy jest szansa, żeby to wygrać? Wiem też, że gdzieś mam... Cholera. Że gdzieś mam samoloty, które gdzieś tam się biją prawdopodobnie. No nic. Najwyżej dorzucimy jeszcze kolejne samoloty, które mogą tam coś kombinować. Co to jest? Co to jest? Ja się pytam. Lekki bombowiec. No czemu by w sumie nie zbombardować ich?
No w sumie później będzie mnie kosztowało dużo odbudowanie tej infrastruktury. Nie wiem, czy to jest dobre miejsce, żeby to robić. Ale myślę, że jak port rozwalimy, to... Nie, wiecie co, wolę zaatakować ich po prostu naziemnie. Dobra, tutaj w takim razie mamy szansę na wygranie. Tak samo tu. To mnie bardzo, bardzo cieszy. Mamy konwoje, które znowu tam przepadły gdzieś i tu jest teraz sytuacja niezbyt ciekawa, ale jest to związane głównie chyba z tym, że... O mój Boże, ile tu jest jednostek. Że... No mam troszeczkę te jednostki jednak zdezorganizowane i ich jest tutaj dużo i Niemcy wykorzystują ten fakt. No i niestety jest jak jest. Może powinienem się wycofać tu w ogóle i utracić te prowincje na rzecz wroga. Może to nie byłby taki głupi pomysł. Przytrzymać je. Tutaj się przerzucimy w ten sposób. Tutaj utrzymamy te jednostki. Tutaj mam nadzieję, że zdążymy. Dobra, słuchajcie, wycofajmy się tu. Wy tam już lecicie. Dobra, więc wy tu będziecie, mam nadzieję, chronić mój kraj przed całą tą zawieruchą wojenną, a ja tutaj będę czekał, aż te jednostki będą mogły znowu zaatakować z tej strony. Mam nadzieję, że to będzie na pewno jakieś skuteczne. 20 godzin. Tutaj potrzebuję więcej samolotów, które by mnie osłaniały. Polskie tutaj samoloty niestety są zdezorganizowane, ale mamy samoloty RAF-u, które są fighter bomberami, więc te samoloty mogę tutaj przerzucić. A przechwytujcie sobie tutaj. Dobra. Wiem, że to jest trochę mało. Jeszcze ten drugi też dorzucę. Dobra, niech będzie to. I mam nadzieję, że będzie ok. 38, 39, 40. Tutaj wygląda ta sytuacja na całkiem przebiegającą sprawnie, także myślę, że... Skąd oni się tu wzięli? Co ja tu widzę? Godzin tu zostało 42. Pięknie po prostu. Tu mamy garnizon, którego nie bardzo chcę stąd ruszać tak naprawdę. I tu mamy jednostki, które też mogłyby w jakiś sposób się tutaj przedostać. Nie wiem tylko za bardzo, jak mógłbym to zrobić, bo mam tych jednostek tutaj tylko sztuk 4, a port jest w tym miejscu, więc może ja sobie po prostu przerzucę tutaj te jednostki i stąd zabiorę je statkami, transportowcami i być może zdesantuję gdzieś tutaj. Chociaż tutaj nie będzie portu wtedy. Chyba że te jednostki przejdą do Exeter właśnie i tutaj spróbuję coś wykombinować. Byłoby całkiem w porządku, gdyby to mi się udało, szczerze powiedziawszy. Oj nie, wy tam nie idźcie.
To tylko garnizon idzie? Co tu się dzieje? Aha, bo wyjdziecie tam, dobra. A to wy możecie w sumie. Ups. O fuck. Shit. Okej, słuchajcie, w takim razie zaczynam mieć poważne, poważne problemy. Tu na razie nie ma chyba nikogo. Więc być może uda mi się... O mój Boże, co tu się dzieje? Już naprawdę jestem skazany chyba na śmierć w tym momencie. No liczyłem na to, że mi się uda. Naprawdę na to liczyłem. I teraz jest dosyć ciężko. Więc tak, te jednostki stąd będę musiał niestety znowu stąd zabrać. Mam ich tutaj dosyć sporo, więc myślę, że nie ucierpimy jakoś bardzo na tym. No niemniej jednak nie chcę tutaj stracić Londynu w tym momencie. Tym bardziej, że tu widzę, że oni się jakoś desantowali w ogóle nie wiadomo skąd. Tu nie mam praktycznie nikogo. Więc mogę zaatakować tylko w ten sposób. Tutaj nie powinno być żadnych przeszkód. Może nie powinienem atakować tutaj jakimiś jednostkami bardzo ciężkimi. No ale jednak coś trzeba zrobić. Jakoś się tutaj cholera obronić. To nie będzie takie proste, jakby się wydawało. No nie wiem, zostawię to na razie w ten sposób. Może mi się coś tutaj uda jeszcze wykombinować, ale z tego co widzę, to ciekawie nie będzie. No nic, walczymy do końca. Najwyżej się poddamy i tyle. Ale może tak nie będzie. Tutaj jednostki jeszcze mają 15 godzin, także poczekamy sobie troszkę. Okej, tutaj niestety jestem atakowany. 4, 3, 2. Exeter straciliśmy. Pięknie po prostu. Po prostu pięknie. Dorzućmy im tutaj trochę mocy. Ta bitwa jest raczej zabezpieczona. Aczkolwiek boję się trochę o te bitwy tutaj. Aldershot. Na szczęście tutaj idą niektóre jednostki. Ech, no poczekam, aż tutaj się te po prostu jednostki zorganizują w jakimś większym stylu. I zobaczymy, co dalej po prostu będzie. Ja na razie nie chcę tutaj niczego przesądzać. Kaiser Wilhelm II. Fajnie, Niemcy dostali niezadowolenie. To mnie bardzo uradowało. Wygraliśmy bitwę o York.
A co tu się dzieje w ogóle? Tutaj są jeszcze dalej bitwy przeprowadzane, no niestety, ale tutaj chyba wygramy. Tu jest sam garnizon w sumie, więc to nie będzie nic wielkiego. Co dalej? Co dalej? Słuchajcie, bo to jest bardzo ważna rzecz. Mam nadzieję, że skasujemy te jednostki tu i będziemy mogli się przenieść teraz na drugi front. Nie chcę wykorzystywać tych jednostek w tym miejscu. Wiecie co? Może mi się uda, chociaż w sumie nie sądzę. Ale wykorzystam sytuację taką, że mamy tutaj po prostu kilka jeszcze, może bez tego garnizonu. Kilka jednostek na północy, które spokojnie mogę przeznaczyć tutaj do zabrania tych wszystkich prowincji. I spróbujemy po prostu coś tutaj jeszcze uszczknąć. Co tu się stało? Aha, dobra. Okej, wszystko jest w jak najlepszym porządku. W takim razie tutaj spróbuję się znowu przenieść. Nie wykorzystując tych najlepszych jednostek, bo w sumie nie wiem, czy jest sens, żeby to robić. No zobaczymy, może ta bitwa będzie miała jakiś głębszy sens, może nie. Zostawię to na chwilę, a później zdecydujemy, co będziemy robić dalej. No niemniej jednak tutaj się kolejna bitwa jakoś rozstrzyga, także tutaj jest całkiem... O, pięknie, dobra, więc wy sobie tutaj już stójcie. Tak samo jak wy. O, i cholera, to jest teraz ten problem, że no niestety nie chcę cholera tego tak robić. Muszę pozabierać jednostki niestety stąd, co mi się nie bardzo podoba, szczerze mówiąc. Ale tylko po to, żeby zabezpieczyć je, to żeby zabezpieczyć swój kraj, to jest właśnie gra warta świeczki w tym momencie. Tutaj przegrywam, ale być może uda mi się za chwilę ich odciąć od portu, co będzie oczywiście bardzo dobrą rzeczą. No i oczywiście teraz stracimy garnizon, który <clears throat> gdzieś tutaj nam się niestety zapodział. <clears throat> 120 godzin, o mój Boże. Czemu tyle? 25. Wiem, że teraz sytuacja jest dosyć poważna i że czas płynie dosyć wolno, bo tylko na potrójnej prędkości jadę, ale tutaj trzeba naprawdę ogarnąć dużo rzeczy, a ja nie zawsze mam czas to robić. Niestety. Wrzućmy sobie ich gdzieś tutaj. No i teraz tak, zobaczmy, co ja mogę robić dalej. Kurde. Myślę, żeby tak, zlikwidować tą kieszeń w tym miejscu. Oczywiście przedostanie się do tego portu będzie największym moim zadaniem. Tak samo jak teoretycznie przejęcie tego portu. W sumie to już mógłbym próbować robić w sumie. Podejrzewam, że ten garnizon tutaj się nie utrzyma.
Więc was wyślemy tu wprawdzie przez rzekę, bo przez rzekę, no ale 14 godzin, dobra, więc gdyby się udało ten port odebrać, byłoby już całkiem przyjemnie. Do tego oczywiście ten port, który będziemy starali się bardzo mocno przejąć. No garnizonami nie chcę walczyć, więc musimy poczekać tutaj na jakieś wsparcie. No i to miejsce, w którym jest tak naprawdę najgorsza sytuacja, bo jak się pewnie domyślacie, no tutaj jednak Niemcy nas biją. Więc może ja was tu po prostu przerzucę. Wiem, że odsłonimy strasznie w tamtym miejscu wszystkie lokacje możliwe. No ale nic, teraz podejrzewam, że Niemcy będą po prostu bezustannie tak naprawdę wysyłać tutaj jakieś jednostki. Dobra, słuchajcie, wy tu stójcie. Nie jest to chyba najlepsza miejscowa. O mój Boże, jeszcze oni będą mnie teraz. Naprawdę? Shit. Za dużo to jest tutaj moich jednostek, znacznie za dużo. Mogłem tego nie robić. To był błąd. Wycofajmy się z bitwy tymi jednostkami. I obrońmy się tamtymi. Proszę. Norwich straciliśmy niestety. Ale zaraz powinniśmy zyskać kolejną prowincję tutaj, więc to też jest... No, nie powiem, że to jest jakaś rzecz pocieszająca, ale na pewno lepsze to niż nic. Bez garnizonu tu proszę. Tu będzie ciężko się dostać. Naprawdę będzie bardzo, bardzo ciężko. Chociaż może tutaj lepiej będzie. Nie, nie będzie tu lepiej. No nie chcę stracić Londynu. To będzie najgorsza rzecz, jaką mógłbym teraz <laughs> uskutecznić. Ech, trudno się mówi. Tutaj jednostki sobie już maszerują, także to mnie cieszy niezmiernie. Tak samo jak tutaj w sumie. Dobra, mogę trochę przyspieszyć czas. Straciliśmy bitwę o Dover, co jest rzeczą <laughs> jeszcze gorszą. Chociaż tamten Dover to już jest... W sumie po Dover jest pozamiatane. Pierwsze jednostki się tutaj dostały. Pyk. Ciągle patrzę, czy przypadkiem nie tracę jednostek w głupi sposób. W sposób, który oznaczałby bardzo szybką klęskę. I podejrzewam, że tak się właśnie będzie niedługo działo. No nie, tutaj się nie przebije raczej. Tutaj też się raczej nie przebije, a te jednostki są raczej zdezorganizowane. Też może nie do końca w sumie. 80 godzin. Poczekamy i spróbujemy się tutaj przebić. Na szczęście te jednostki teraz stoją w dobrym miejscu, więc No proszę, tu mnie atakują, cholera. Ha, kto by pomyślał. Ale na szczęście tutaj już więcej jednostek idzie, także powinienem sobie z tym poradzić. A te jednostki jeszcze dwie doby muszą niestety poczekać i wtedy sobie spróbujemy zrobić tutaj takie natarcie z dwóch stron, w sumie na dwie prowincje. Zobaczymy, czy to się uda. Może nawet z trzech. O mój Boże. Ale i tak czuję, że powoli ta sytuacja zaczyna się bardzo wymykać spod kontroli i może mieć naprawdę duże problemy, żeby sobie z tym jakoś później poradzić. Drugim korpusem na pewno nie chcę walczyć oraz garnizonem też nie. Tutaj nie wiem, czy się opłaci cokolwiek teraz robić. Wiecie co, może zaatakujmy tu i spróbujmy tutaj to wesprzeć. Nie wiem, co z tego wyjdzie. O, myślę, że się uda. Dobra, tu fajnie. I oni mają drugi port, cholera jasna. Na szczęście nie odcięli mnie w żaden sposób, więc to jest na pewno rzecz dobra. Spróbujmy tak się tu przedostać. A jednak mnie odcięli, bo tutaj nie mam połączenia, cholera, żadnego. Shit. Zróbmy to w ten sposób po prostu. Konwoje, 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 dobra. Mamy oczywiście nową rzecz. Zniszczyć flotę francuską. Dostaniemy jeden jedności, super. I tak mamy ogromny bunt. Co mnie trochę martwi, ale trudno. A więc tak, ja w sumie <clears throat> myślę, że za chwilę będziemy kończyć. Chciałbym was poprosić o taką rzecz, żebyście mi mianowicie powiedzieli, czy macie jakiś plan na ratunek, bo jak widzicie, jest trochę lipa w tym momencie. Tutaj na północy się trochę za bardzo rozpanoszyli i teraz będę cierpiał z tego powodu, ale trudno. O, super. Więc tak, tu się spróbujemy wbić. Tutaj widzę, że oni się też zbyt dobrze czują w tym miejscu, więc myślę, że trzeba będzie im tutaj pomóc. Garnizon na garnizon razem ze wsparciem zwykłej piechoty będzie chyba wystarczył, żeby pokonać Niemców. A może nie, zobaczymy zresztą. O, odcięliśmy tutaj, albo oni mnie odcięli. Nie wiem, co się stało. <clears throat> No w każdym razie coś się stało i nie jest to nic dobrego, bo widzę, że też atakują mi Londyn. Ale mam nadzieję, że Londyn się obroni. Natomiast nie jestem przekonany, czy to się obroni. Bo jednak tutaj Niemców wylądowało całkiem sporo. Cholera. Luton mi zabrali też. I jesteśmy naprawdę na skraju w tym momencie wyczerpania fizycznego. Dlatego trzeba coś z tym zrobić i to jak najszybciej. Nie chcę zabierać też tych dobrych jednostek z Londynu, no ale czymś walczyć muszę.
Może uda mi się ich w ten sposób jakoś otoczyć, bo jeśli oni przejmą mi teraz tą prowincję, to już jestem naprawdę udupiony. A nie mam żadnych jednostek, które mogłyby tutaj podejść w tym momencie i to jest bardzo naprawdę ciężka sytuacja. Cholera jasna, no patrzcie, co tu się dzieje, naprawdę. Shit. Aldershot. No, nie chcę nic mówić, ale jest naprawdę cienko w tym momencie. Mam nadzieję, że uda mi się odciąć tutaj ich stąd i później być może odciąć też tą prowincję. Sytuacja jest naprawdę bardzo groźna w tym momencie. Naprawdę. No nie gadajcie, że tu przegrałem. Przejdźcie wszyscy tu. I spróbujmy rozwalić ten garnizon i przy okazji się tutaj obronić i później wszystkie te jednostki stąd postaram się na południe przerzucić. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Mam nadzieję, że dużo dobrych rzeczy. Ale to są tylko moje życzenia i obawiam się, że może tak troszeczkę nie być. Czy my to wygraliśmy? Wygraliśmy, super. Ech. Co dalej, chłopaki? 90 godzin. No to wylećcie tu w takim razie. Wiem, że Dover byłoby lepszym pomysłem, no ale musimy Londyn ochronić. Ale tym zajmiemy się już w następnym odcinku. O, widzę, że Norwegia została <laughs> oswobodzona. Nie pamiętałem tego. No dobra, w takim razie ja będę kończył teraz odcinek w tym miejscu. Mam nadzieję, że wam się podobało. I mam nadzieję też, że zrobimy razem wspólnie coś, że coś wymyślimy i być może uda nam się ochronić przed aneksją. <laughs> Byłoby ciekawie. W każdym razie ja oczywiście zapraszam Was na swojego Facebooka, do którego linki macie po prawej stronie i zapraszam też do subskrypcji kanału, jeśli tego jeszcze nie robicie. Jeśli klikniecie magiczny guzik subskrybuj, wtedy będziecie widzieć powiadomienia, kiedy wrzucam odcinki, więc warto. No i cóż, ja się z Wami żegnam, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!